Siema! Witam was wszystkich bardzo serdecznie. Zrobiłem sobie dziś nowy świat na poziomie pokojowym. Zrobimy sobie portal Netheru. Jak dzisiejsza nowa seria ja przedstawia. Jeszcze nie jest, nie jest zrobiona, ale dzisiaj czekam please, jak zostawicie pod tym materiałem jedenaście łapek w górę. Robię dla was kolejny odcinek z tej serii. Hmm. A więc dziś zrobimy po prostu portal z Netheru i przeżyjemy w tym naszym Netherze. To mi się bardzo przyda. To bo wiecie, oglądacie takiego youtubera Tidzimiego? Jeśli nie, to polecam. To on zrobił taką serię Hellcraft, którą już dawno opuścił. Ścił i no więc robił wtedy tamte odcinki. No dobra, gotowy. Chwila na zaczynanie świata. O! Mój ulubiony biom! Ta seria będzie fajna, zobacz. Zobaczycie. Od razu przełączę już na tryb przetrwania. Jak wiecie, dźwięki mam wyłączone. No, a co to robi Strider? No dobra. Zbieram to sobie drewienko. Musimy zrobić cztery deski, aby zrobić crafting table, a potem zrobić trochę patyki, a potem i od tego możemy to szybciej. Akurat dobrze się zrobiło, bo krótko.
Tylko jak widzicie, będę miał nasze te obrzydliwe drewniane narzędzia, a teraz będę miał kamienne. Co tak dużo tego jest? Napiszcie w komentarzach, jaka seria wam się bardziej spodobała do gustu, bo dziś zaczynamy pierwszy odcinek z nowej serii. Już chyba nikt nie uwierzy, że ja postanowiłem to zrobić. Muszę nie chodzić po blokach magmy, bo jak widzicie, lepiej bić. I muszę poszukać tu Blackstone'a. No cóż, bo wiecie, nie chcę zginąć. Jak najpewniej wiecie to, że jeszcze ani razu nie zginąłem. Tak, ani razu jeszcze nie zginąłem. Bywam sobie tu trochę Blackstone'a. Bo jak się generuje, to trzeba brać. Wiecie, Blackstone. No najlepsze, no tak. Nie wziąłem craftinga. O, chyba był tu jakiś strider. No nie wiem. Jeśli był, to napiszcie w komentarzu słowo Magmołas. <laughs> A to, to jednak był. Może uda mi się go tu to nie skusić? No dobra, table. Nie będę bił.
Ale zrobię troszeczkę Blackstone'a. Bo jak widzicie delta. No, to mogłam zabrać crafting. A co ja to w ogóle nie myślę. Bardzo fajnie okolicznie się zespawnowaliśmy. Bo wiecie, ja nie lubię tych dźwięków wydawanych przez gry, a więc ta seria chyba wam się bardzo spodoba. A jeśli wam się nie spodobała, to proszę koniecznie zacząć oglądać tą serię, bo się kanał wtedy bardzo fajnie. Muszę się pozbędzić tych bloków brodawek. A więc table. Mam przecież crafting. Gdzie ja wywaliłam ten crafting? Dobra, tu jest crafting. Muszę iść powydobywać troszeczkę więcej blackstone'a. Potem jeden, bo chyba trzeba z trzy. A jeśli więcej, to pozwólcie w komentarzu. Mnie o poprawcie, bo blackstone'a tutaj trafiło mi się bardzo wiele. A, a ja to próbuję. No. Zrobiłam motkę, bo wiecie dlaczego? Jeśli wiecie, to napisz mi konkretnie dlaczego. Bo chcę sprawdzić waszą wiedzę, ale, ale chyba lepiej to będzie wam po prostu powiedzieć. Bo te bloki świecące, czyli Shroomlight. No dobra, chyba sobie siekierkę zmarnuję. Jakie fu, jakie bloki Shroomlightu? Bloki brodawek. One są takie fajne.
Co takie to robię? Żeby już tym razem się udało, bo wiecie już. Lepiej jest metoda z podsadzaniem się. A no więc szkoda, że mi się tu nie trafił koniecznie. Nie, nie trafił mi się taki biom Soul Sand Valley. Czy to na dusz? O, a myślałam, że Soul Sand Valley się mi tu pojawi. Lubię te o, w, wypaczone te o, ja mam ród. Może je zdobędę w tym odcinku albo w następnym. Nie wiem, dobijcie proszę te jedenaście łapek w górę, że to inaczej pojawi się w mgnieniu oka kolejny materiał z tej serii. No i dobrze. Jeszcze te bloki wypaczonych brodawek. Nie, no może spaczonych. Dlaczego że, że ten blok na górze to nie jest Shroomlight? No. No dobrze. Już mi nie będzie brakowało na naszą budowlę. Bo akurat mi się skończy. Jestem na pokojowym, bo No dobra, już mi się toporek chce skończyć. Nie gram na dźwiękach, a tylko szesnaście zostało tych desek. Więc trz- trzeba niszczyć o takie o niskie drzewa. Nie ma tych wielkich. O. Nie ma tych wielkich. Po co niszczyć? To, że dadzą nam małą ilość drewienka, to jeszcze my przerobimy ich na shroomlight. No, władza się śmichą o motyką. Bidne, ale dadzą sobie radę. No, mam przypomniane. No dobra. Crafting, crafting. Dobrze, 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 dobrze. Crafting w tym domku postawimy tu. I będziemy musieli zrobić drzwi. Dobrze. Wygląda nawet fajnie, ale muszę... Nie myśleli, że w tym odcinku zdobędę bastion?
No chyba wolę włączyć tryb z potworami. O, ten ma siodło. No nie mówiłem. No, jak widzicie, zanim mówiłam, aż muszę czernit, czernit na kreatywie dawać. No dobra, odcinek nie jest skończony, ale też nawet bardzo mi się podobają tak, w takim stylu materiału, a więc wracamy znowu na przetrwanie. Jak mam stack Blackstone'a, to mogę zrobić ten mieczyk i atakować te magma cube. Chociaż się troszkę boję ich. Kurde. Nie, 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 nie. Jak? Jak to mogło się zdarzyć? Krzysiu. Taki.
No jak to mogło się stoczyć, moi widzowie? A więc, matko, jak to mogło się stać, że ja, że ja właśnie zginąłem? No, na przykład Roomlightu nie odzyskałem. Ani crafting table, bo też się skąpały w lawie. Ale no i jak to mogło się stać, że ja wpadłem do lawy i zginąłem? No cóż, mieczyk zużyty chciałbym. No, to tu zrobię farmę netherracku. No, zrobię kompostownik. Muszę zrobić troszeczkę bloków. I już kompostownik. Później. Jak nie mogę kompostownika zrobić, to dobrze. Ale jak, moi widzowie, się to stało? To jest coś pewnie nie do opisania, moi kochani. No i jak to mogło się stać? Czy ja przecież w tym domku tego czegoś podstępne nie mam. Więc muszę zabrać kompostownik. Kompostownik gdzieś powinien być chyba tutaj. Właśnie kompostownik. Ale jak to mogło? No. W Nether. To wiemy, jak będziemy dawać te korzenie. Po prostu. Po prostu zapewne. No może grzybki nie. Zbierać mi tu kiełki, korzenie.
Może zapełnimy mączkę kostną? No nie wiem. Tylko jeszcze tyle mi zostało, a na szczęście nie odzyskałem krętu roślin. Moi kochani. Życie w Netherze to trochę trudna sprawa, a na szalejącym się tu aż strach mobów. On też zrobił serię Hellcraft, wracając do tematu nosu. A normalnie, no dobrze, teraz muszę to zniszczyć. To to ma to być. I po... A więc pa. Dobra, tylko dam drabinę już. A więc moi kochani, to już końcówka na dziś. I tak, pierwszy odcinek z tej, z tej serii myślę, że wam się bardzo spodobał. Proszę, zostawcie po nim tyle łapek w górę i zaprosiłem. A więc zapraszam ich do oglądania.